Dobry wieczór wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. Dzisiaj przedstawiam Wam moje akwarium trzynaście litrów, przywrócone po przerwie do życia. Od nowa dzisiaj właśnie sobie postanowiłem, że tchnę w niego nowe życie po przerwie. I tak oto wygląda. Jest łyso w tym akwarium, naprawdę jest łyso. E, wszystko widać, co mam za akwarium. No ale cóż, akwaria nowo założone, e, czy po przerwie, czy po restarcie są zawsze łyse, no bo zanim rośliny się ukorzenią, zanim zarosną, no to e, no trochę to schodzi jednak. A po drugie, że tych roślinek, które mogłem na ten baniak przeznaczyć, miałem tylko tyle. Jedną e, tutaj taką, e, takiego pęda rożdżycy rutewkowatej, drugi pęd, tam z tyłu jest takie brązowe liście kryptokoryna niskopienna, kolejny pęd nieco większy rożdżycy i tutaj mamy mikrozorium, też takie niewielkie pędy oraz na powierzchni wody jeden również taki osamotniony pędzik. No i to jest tyle z roślinek na razie, ale dzwoniłem już do znajomego akwarysty i może uda się skombinować trochę ziela więcej. Jak jutro, jak będę, mo-, może mi się uda być gdzieś w jakimś zoologiku, nie wiem, zobaczymy. To też poszukam jakiegoś pęda, jakiegoś ładnego krzaka, czy kilku krzaków do akwarium tutaj, żeby to ładnie jakoś udekorować. Wiadomo, że zanim to ruszy, zanim się rośliny ukorzenią, minie trochę czasu, więc akwarium no, musi niestety w pierwszej fazie y, istnienia no, wyglądać na łyse. No ale cóż, taka kolej rzeczy w akwarystycznym świecie. No i powiem Wam szczerze, że y, mamy również możliwość y, przetestowania, a właściwie ja mam możliwość przetestowania nowego filtra, którego używam, Claro trzysta. Jest on właśnie tak wygląda. Mamy również w zestawie do niego deszczownicę, ale jako to, że to jest akwarium dla bojownika stricte, z myślą, żeby to był bojownik, no, no to jednak niestety nie, nie robię deszczownicy, no bo bojowniki muszą mieć zakryte lustro wody, żeby powierzchnia wody zaraz nad tafli była podobna lub bardzo, no podobna lub nawet taka sama jak ta w wodzie, bo jak bojownik przezieli, prze, przezieli, przeziębi labirynt, może się dla niego fatalnie skończyć. I sam coś o tym wiem, bo dla kilku moich bojowników tak się właśnie fatalnie to skończyło. I dlaczego tutaj jest filtr? Jak ktoś zapyta, że a po, jak chcesz tu mieć bojownika, to po co tu filtr wsadziłeś? Yy, słuchajcie, na wodzie się yy, kożuch robi, jak woda nie jest ruszana, mieszana. I mnie to strasznie denerwuje. Więc gdy miałbym tutaj już Po uspokojeniu się cyklu azotowego i po odstaniu troszkę akwarium, po przegryzieniu się jego samym sobą, wpuszczać bojownika akurat i byłaby to właśnie ta ryba, którą chciałbym tutaj mieć, no to wyjmę ten filtr, bo bojowniki nie lubią zbyt silnego prądu wody i ja o tym wiem. No chyba że moja samica bojownika, dla której jest to robione to akwarium, która niestety nie czuje się najlepiej, odkąd kupiłem tego samca, no to taka dziwna się zrobiła i naprawdę teraz już czuje się bardzo słabo. Dałem jej jakiś lek do wody, znaczy nie jakiś, tylko Ichthyotropicala, ale czy to jej pomoże, to stoi to pod dosyć sporym znakiem zapytania, bo no nie wygląda tak jak powinna, niestety smucąc mnie tym, bo jest, była bardzo piękna i bardzo ją lubiłem. No i, no i tak, tak to wygląda. No chyba że tu będzie coś innego, jakieś inne rybki czy tam krewetki, no to ten filtrek jednak się przyda, żeby rybki miały tlen w wodzie. No i słuchajcie, powiem wam szczerze, że tak wygląda moje łyse akwarium. Może jutro będę gdzieś w sklepie zoologicznym, to może kupię jakiegoś roślinka, a jak nie, to zobaczymy, co tam z, z uzgodnienia wyjdzie z tym właśnie znajomym akwarystą. I polecam wam również te grzałki Aquaela naj, z najnowocześniejszym systemem komputerowym. Bardzo dobre są, naprawdę sprawdzają się super u mnie, więc polecam wam te grzałki. Więc w tym filmie na tyle, do usłyszenia w kolejnym. No i cześć.